Każda minuta ma znaczenie. Kiedy wybucha pożar, liczy się czas, dostęp i przestrzeń. Dzisiaj pokażemy Państwu, z jakimi problemami w codziennej służbie mierzą się strażacy.
Wąskie ulice, nieprawidłowo zaparkowane samochody to nasza codzienność. Czasami kilkadziesiąt sekund potrzebujemy na to, żeby przejechać kilkadziesiąt metrów, a w tym czasie ktoś może potrzebować naszej pomocy.
Często nie możemy użyć sprzętu specjalnego, jakim dysponujemy w naszych jednostkach, ponieważ gęsto nasadzone drzewa uniemożliwiają nam dostęp do wyższych pięter budynków. Drabina i podnośnik potrzebują przestrzeni. Jest to sprzęt, który nam pomaga ewakuować ludzi z wyższych kondygnacji budynków.
Klatka schodowa to droga ewakuacji. Twoja i twoich sąsiadów. Każdy przedmiot znajdujący się na klatce schodowej to potencjalne źródło zagrożenia i przeszkoda.
Piwnice często stają się magazynami rzeczy, które nie powinny się tam znajdować. Farby, rozpuszczalniki, butle z gazem. Wszystko to prowadzi do powstania gwałtownego pożaru.
Wielu zagrożeń można uniknąć. Wielu tragediom można zapobiec. Wystarczy przestrzegać zasad. Ułatw nam niesienie pomocy, bo może dotyczyć to Ciebie i Twoich bliskich.